Witam wszystkich Januszy biznesu. Pewnie zgromadziliśmy się tutaj po to, że, bo chcecie zdobyć dwa miliony fałdolców. Teraz wam powiem kiedy i co musicie zrobić, jeśli chcecie wziąć udział w tym konkursie. Oczywiście musicie walnąć subskrybonga z dzwonkiem i oczywiście też lajka trzeba i musicie napisać w komentarzu Arena zmień graj siedem tysięcy punktów równa się pytajnik, Kluski Śląskie Klusia F N zaprasza cię, Trauma Truszki Europa tysiąc sto pięć fałdolców. I wyniki będą w trzy tysiące dwudziestym trzecim roku osiemnastego kwietnia o godzinie trzynastej, więc wyczekujcie tego momentu. Powodzenia wszystkim w konkursie i jeszcze do, i ma-, będziecie mieć większe szanse na wygranie dwóch milionów fałdolców, jeśli dołączycie do mojego Discorda. Polecam. Dobra, e, chyba mnie słyszycie. I fa-, taki cel. I weźcie tam na górze, kliknijcie w, e, co tam wrzucę, GameSense'a i w Quali na F N C S-y, byłoby bardzo mi miło. Naprawdę, na tego Discorda byłoby super, gdybyście dołączyli. E, no to ja kończę, nie będę przedłużać. Nara.